Mam na imię Agnieszka. Chcesz poznać moją historię? Do Wyższej Szkoły Zawodowej Kosmetyki i Pielęgnacji Zdrowia przyszłam jedynie z moją pasją i marzeniami. Nie zawiodłam się. Najlepsi eksperci w Polsce uczyli mnie nie tylko kosmetologii, ale i biznesu. Z ich pomocą ćwiczyłam każdy ruch, pracując na nowoczesnym sprzęcie i markowych produktach. Dowiedziałam się, jak powstają kosmetyki i nauczyłam się je tworzyć. Zdobyłam też doświadczenie w pracy z klientami, ponieważ przy uczelni działa Instytut Kosmetologii Stosowanej. Opuściłam te mury z dyplomem magistra i pewnością, że mi się uda. I wiecie co? Tak właśnie się stało. Spełnij swoje marzenia. Wyższa Szkoła Zawodowa Kosmetyki i Pielęgnacji Zdrowia to najlepsza droga do własnego gabinetu. Gorąco polecam. Magister Agnieszka Królikowska. Spełnij swoje marzenia. Wybierz Wyższą Szkołę Zawodową Kosmetyki i Pielęgnacji Zdrowia w Warszawie. Wejdź na stronę kosmetyka kropka edu kropka p l i sprawdź też inne nasze kierunki. Inżynieria produktów F M C G, praca socjalna, zdrowie publiczne.